Scheiße. O! O! Witajcie bardzo serdecznie, jestem Sigstein z Katariny. Nie spodziewałem się tu nikogo, oprócz Srebrnych Rycerzy i Sigmajura z Katariny, który napisał do mnie list, że został uwięziony przez kilku rycerzy i przybyłem mu na pomoc. Chociaż może trochę się spóźniłem, ale nie mogę i tak znaleźć sposobu, żeby dostać się do środka.
No dobra, <laughs> tutaj była taka artystyczna interpretacja kolejnego rycerza z Katariny. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Soulsów. Pozwolicie, że ja się tutaj szybko po tym przebiorę. No, gdybym montował, to bym to tak zmontował jakoś elegancko, ale nie montuję, więc musicie być świadkiem tutaj wszystkich czynności, które towarzyszą temu. No i co? Moment, moment, moment. Tutaj jest silverek. Kolejny silverek. Gdzie to jest? No nie, miałeś podnieść to. Hop. Ciach, ciach. Dobra, wszystko tutaj jest ładnie. Mamy nasz sprzęt, więc możemy przejść do rzeczy. No tak, musiałem się tutaj dostać, znaczy przepraszam, Sigstein musiał się tutaj dostać. I okej, zobaczmy sobie przede wszystkim na komentarze, co napisaliście. Odpowiedziałem na część z nich, ponieważ tak sobie no tam uciąłem pogawędkę o Diablo, krótką z Mikozem 76, który to uważa, że Diablo 1 było najlepsze. No i pojedynce się skończyło tak naprawdę, z czym się nie zgadzam, no ale mniejsza o to. Fast Shadow tutaj o Leonhardzie, że... czy też Leonardzie, w sumie nie wiem, czy to Leonhard, czy Leonard. No w każdym razie, że w polskiej wersji jest niby środkowy palec. To jest oczywiście błędem, bo ring finger to jest palec serdeczny na nasz język. Tutaj komplement, it's not me, it's you, bardzo dziękuję. I Fast Shadow tutaj napisał, że rusza ustami, czy też ustami rusza też Andrzej, czy też Andrzej. I ja to zobaczę. Sprawdzimy to. Czy rzeczywiście tak jest, bo szczerze mówiąc nie zwróciłem uwagi. Bardzo prawdopodobne, że tak. Ale najpierw ostatni armor set, którego nie podnieśliśmy. Zapomniałem o nim, przyznam szczerze. No i jak widzicie, przenoszę się między ogniskami. Przypadkowo tam wdałem się w interakcję z tym ogniskiem, gdy była Firekeeperka. Myślałem, że Alt F4 natychmiastowe coś pomoże, ale niestety tak też, no tak nie było. Więc, aj, no trudno. Zaraz. Czy ja już mam set Creightona w takim razie?
Gdzie mam jego maskę, czy nie? Czy ja odkładałem coś do ogniska? O! Jest. Jest. Widzicie, nazwę maski nie muszę chyba mówić. Czyje to? Myślałem, że to tu było, tutaj była przecież jakaś inna znajdźka. I no dobra, w takim razie chyba będzie czas na Soul of Cinder. Więc udajemy się do... Właśnie, czy ja mam... No właśnie, mam już nawet ognisko, mimo że skipnąłem to wszystko. Bo tak myślałem, co by zrobić na koniec. Aha! Mam nadzieję, że jeszcze wszyscy oglądają, którzy odpali ten filmik, bo wiem, że na pewno większość skacze po prostu i nie ogląda wszystkiego. Bo sobie przypomniałem, że jest w ogóle jeszcze Lords of the Fallen gry, znaczy studia bodajże City Interactive, czyli polskiego CI, tak? I może to bym ograł teraz po Dark Souls. Co o tym myślicie? Znaczy ja tam pewnie zrobię coś w rodzaju ankiety, nie wiem czy na początku, czy na końcu filmu, o ile to w ogóle ogarnę, bo tam YouTube jakoś może te pole robić, a jak nie, no to po prostu prosiłbym, żebyście napisali, czy wolicie playthrough casterem, no już nie mówię magiem, tylko casterem, bo najprawdopodobniej będzie to Piromanta, czy też wolicie właśnie, żebym ograł na przykład Lords of the Fallen. O Lords of the Fallen nie mam praktycznie żadnej wiedzy, grałem jakieś chyba 40 minut, z czego to wszystko było przed jednym bossem, znaczy pierwszym bossem i tak naprawdę o tej grze wiem praktycznie nic, oprócz tego, że nie ma tam multika. Co to było? No więc jak już mówiłem, o tej grze nie wiem praktycznie nic, nie umiem w nią grać, bo gra się w nią zupełnie inaczej niż w Dark Souls i to tylko z wyglądu przypomina Dark Souls, a z gry to jest zupełnie co innego, więc jakbyście chcieli, ja chętnie ogram. O, Juria tu jest, ale nie potrzebujemy jej. Więc albo po prostu napiszcie w komentarzu, zagraj casterem, albo zagraj w Lords of the Fallen. No i dobra, robimy to, co tutaj wypada z każdym. Jest na off. Dobra, nieważne. No i zacznijmy tutaj.
Ach, za pierwszym razem to było coś wielkiego. Usłyszeć tę muzykę. Oczywiście każdy, kto grał w Dark Souls 1 wie, kto był w drugiej fazie. Dobra. I ja powinienem zrobić chyba po prostu to. Tak? Chyba tak.
No! Ta postać chyba nie zobaczy New Game Plus. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, bo sobie nie powiedziałem, żeby zwrócić uwagę, ale możecie sobie cofnąć film w razie czego, że w scenie, w której moja postać szła w kierunku kamery, o tak. O tak. Po prawej stronie była Anri. Ciekawe, prawda? Ciekawe, jaką ma buzię. Ale dobra, więc tak, chyba zrobiliśmy wszystko. Nie ma co tam oglądać, co jest... No, w sumie zobaczmy. Co jest z Lord of Cinder. A mianowicie jest tak, Sunlight Spear, bardzo fajny cud, tylko wymaga 40 punktów wiary. A oprócz tego jest Firelink Coiled Sword, tak? Nie, Firelink Great Sword po prostu. Nie wiem, strasznie przeciętny mi się wydawał, jak go miałem i chyba taki jest. Nie wiem, jakiś taki niefajny jest. Waifu, masz mi coś ciekawego do powiedzenia?
Ashen One, for the Lords of Cinder, for the Ashen Prisoners, link the Ashen.
Aha, nie. Ja kradnę ogień, ja nie podpalam, ja nie jestem piromanem. Widzieliście, co się w jedynce działo, jak się chciało podpalić ten płomień, to kurczę.
Ah, on thine heart is fixed upon the linking, but brave usurper, so that we hollows. Our Lord, and I prithee, when the moment comes, the aid our Lord, honorable usurper.
Dobra, ale ja już to zrobiłem. Nie wiem, co oni... Tutaj jest takie dziwne, ja już podpaliłem ten płomień, a oni do mnie gadają tak, jakbym tego jeszcze nie zrobił, więc nie wiem, czy to jest zamierzone, czy nie. No. Więc tak, czy ja coś jeszcze tutaj chciałem zrobić? No tak naprawdę to już wszystko. Bossy zabite, armory podniesione, więc zostaje tylko jakiś PvP. No dlatego właśnie setny poziom, chociaż nie wiem, czy nie podniosę. I... Aha, dobra, Andrzej, Andrzej, Andrzej.
Well, now that that task is concluded, what would you have me smith today?
No proszę, Andrzej rusza buzią.
Pretty Meeker.
Wspaniałe. Miałeś rację, Fast Shadow. No i dobra. No to w takim razie to by było tyle. Koniec naszej przygody tutaj, można by tak powiedzieć, fabularnej w Dark Souls. Więc tutaj ponawiam swoją prośbę dla tych, którzy na przykład skipnęli do końcówki, żeby napisać, czy wolicie, żebym zagrał w Lords of the Fallen, czy żebym zagrał casterem. Kolejne playthrough Dark Souls 3, a może Dark Souls 1, albo Dark Souls 2, ale wolałbym raczej albo Lords of the Fallen, albo Dark Souls 3. Najchętniej bym teraz ograł Lords of the Fallen, ale oczywiście tutaj się zasugeruję waszym zdaniem, ponieważ swoją zabawę nagrywam również po to, żebyście wy mieli z tego jakąś tutaj frajdę, większą lub mniejszą. No. <laughs> Dobra. Bardzo dziękuję wam za uwagę. Do tej postaci wrócimy, gdy wyjdzie drugie DLC, czyli pewnie za jakieś pół roku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.